Osoby bardzo dojrzałe, bardzo świadome, które były ze sobą przez ponad pięćdziesiąt lat i nic nie wskazywało na to, że cokolwiek się zmieni, doszło do tego, że jakby było taki przeskok był w tej relacji, że faktycznie obydwie strony zaczęły się o siebie starać. To było coś niesamowitego. To było coś przepięknego, co przeramowało mnie bardzo mocno w podejściu do relacji.
Witamy Was gorąco i serdecznie.
Dzień dobry.
Podcast z natury, a więc w naturze.
Witamy w czwartym odcinku podcastu z Natury.
I dzisiaj będziemy mówili o, <laughs> i o elementach, które wpływają na jakość, komfort naszego życia, a więc o środowisku w takim pełnym jego wymiarze.
Do mikrofonu.
O środowisku, w którym najistotniejsze są relacje. I teraz relacje zarówno sami ze sobą, jak i relacje z najbliższymi i relacje biznesowe. Ale dzisiaj chyba się skupimy na relacjach z najbliższymi. Myślę, że tak.
A tym najbliższym środowisku, <laughs> w którym jesteśmy.
<laughs> Na tym najbliższym środowisku, w którym jesteśmy każdego dnia. I od czego by tu zacząć, moi drodzy?
Może od tego, że jesteśmy w kamieniołomach, kamieniołomie Kozy.
Kozy. <laughs> Niedaleko Bielska. E, jeszcze póki co. Mm, w pięknym środowisku. Natomiast w każdym obszarze, w każdym miejscu, w którym żyjemy, zawsze są te elementy, na które mamy wpływ i te, na które wpływu nie mamy. I patrząc na relacje, te relacje z najbliższymi, to jest również z nimi podobnie. To znaczy, są pewne elementy, na które mamy wpływ i pewne, na które wpływu nie mamy. I teraz właśnie, żeby te relacje dawały nam jakość i, jakość i komfort życia, to moi drodzy, po pierwsze, jeżeli nie mamy dobrych relacji sami ze sobą, to relacje z najbliższymi też są postrzegane przez pryzmat tych naszych bolączek, niedociągnięć, perspektywy.
Rozpędzam się, rozpędzam się.
I to jest jakby pierwszy krok, który wpływa na nasze relacje z najbliższymi. A drugi krok to jest właśnie przyjrzenie się temu, czy dobrze mi jest w tej relacji, w której jestem.
A tak ludzkim głosem teraz. Przychodzi klient, klientka na sesję i zastanawiamy się nad tym, co się dzieje w ciągu dnia u niego, u niej. I okazuje się, że dzień zaczyna się na wkurwie i kończy się na wkurwie. Jak tylko otwiera oczy on czy ona, to zaraz jest akcja wojna. Jak zamyka, zasypiają pokłóceni. I teraz zastanówmy się, w jaki sposób można funkcjonować, kiedy jest dokładnie inaczej, dokładnie odwrotnie. Kiedy wstajesz rano i jesteś witany, witana z uśmiechem, Z przytuleniem zaczynasz się rozpędzać, ale już pierwsze otwarcie oczu jest takie, że chce ci się dalej żyć. I wszystko, cokolwiek się dzieje w ciągu dnia, wiesz, że masz do kogo, do kogo się zwrócić, jeżeli jest potrzebne chociażby zwykłe przytulenie. A jak idziesz spać, to jest tylko coraz piękniej. Jak może funkcjonować człowiek w takim środowisku, kiedy walczy o przetrwanie od pierwszego otwarcia oczu rano? Co to znaczy walczy o przetrwanie? To znaczy jest w środowisku, w którym jego zasady i wartości są po prostu nokautowane na każdym kroku. A w jaki sposób musi funkcjonować, funkcjonuje człowiek, który jest, który ma pełne wsparcie i który wie, że ze wszystkim może się zwrócić do tej drugiej osoby, co nie oznacza, że musi biec do niej ze wszystkim. Sama świadomość osoby obok, która jest wspierającej, takiej, przy której nie trzeba walczyć o przetrwanie, przełożone na czas życia, to jest jedno, to jest zmarnowane życie, a drugie to jest życie pełne sensu i spokoju.
I teraz gdybyśmy mogli podzielić się naszym doświadczeniem terapeutycznym, to na pewno dobrze byłoby podkreślić fakt, że to, jak my czujemy się w relacjach i to, co z tym możemy zrobić, to jest jakiś proces. Proces, który można podzielić na pewne etapy. Pierwszy etap to jest samo zorientowanie się, że jest mi źle, nie jest mi dobrze i wiem, z czego to wynika, wiem, czego mi brakuje. I to jest to, z czym przychodzą do nas bardzo często klienci i właśnie mówią, nie czuję sensu życia, brakuje mi miłości, czuję, że jestem niekochany albo nie czuję, że jestem kochany i tak dalej. I to jest pierwszy bardzo istotny etap, ponieważ my wtedy wiemy, czego nam brakuje, jakie mamy potrzeby. W momencie, kiedy już jesteśmy na tym pierwszym etapie i wiemy ewidentnie, że nie pasuje nam sposób rozwijania życia, bycia w tej relacji, to wchodzimy na etap drugi. Etap drugi, w którym już nie jesteśmy sami, tylko jest również ta druga strona. I to jest ten moment, kiedy zaczynamy ze sobą rozmawiać. Może inaczej, komunikować, ale dobrze byłoby, żeby to była rozmowa dwustronna, żeby to była rozmowa pełna ciepła, które winno być w relacji. A bywa różnie. Dlaczego bywa różnie? Bo każdy z nas w tych relacjach jest z własnymi sposobami postrzegania relacji w ogóle. I to są te schematy, o których często mówimy, to są te wzorce, które powielamy. To jest to coś, czego się boimy w kontekście relacji, bo pamiętajmy, że w relacje wchodzimy dlatego, że są one dla nas szalenie istotne.
Początkowo myślimy podświadomie, że uzupełnią to, czego do tej pory nie dostaliśmy, że wypełnią tą naszą pustkę, że właśnie poczujemy się wreszcie kochani, bo być może nigdy nie doświadczyliśmy tego w pełni, że będziemy mieli tego kogoś, kto będzie, no właśnie, wielbił nas, powiedzmy to, szanował nas, cieszył się z nami, dzielił zainteresowania, czyli towarzyszył nam w naszym życiu. A czasami jest odwrotnie.
Tu trochę zaczyna się pułapka. Bo pułapka zaczyna się od tego, że wchodzimy w relację z drugą osobą, jakby robiąc trans- relację transakcyjną.
Mhm.
Wchodzimy po coś. Uzależniamy się od drugiej osoby. Nawet jeżeli dostaniemy to coś, czego nam potrzeba, to jeżeli nie mamy w zasadzie tej pierwszej, najważniejszej relacji, od której nie zaczęliśmy, zdrowej relacji ze sobą, to skończy się na żebrach o akceptację. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, na fundamencie, który to fundament będzie zrobiony z, ze, ze strachu przed utratą tego czegoś, nawet jeśli to dostaniemy. I zaczną się zachowania, które będą zachowaniami niszczącymi tę, tę relację. Więc całkowicie inaczej będzie wyglądała relacja osób, które są w pełni. To jest taka metafora dwóch części owocu albo dwóch owoców. Dwie części owocu, dwie połówki, czyli dwa niedorozwoje w relacji. Albo dwa całe owoce, czyli dwie niezależne osoby, które są ze sobą w związku z tym, że mają wolę, ochotę, żeby spędzać ze sobą czas. To są dwie różne relacje.
I teraz właśnie, jeżeli już na tym drugim etapie orientujemy się, że nie jest tak, jakbyśmy chcieli, że to nie jest to, to co możemy zrobić? Bo tu chodzi o to, żebyśmy znaleźli rozwiązanie na to coś. I na tym etapie właśnie jest potrzebna ta komunikacja, potrzebna jest ta rozmowa, potrzebne jest to zderzenie, ta konfrontacja z tą drugą stroną. Bo może być tak, że wspólnie dojdziemy do tego, dlaczego jest źle i co możemy zrobić. I to by było najpiękniejsze, gdyby tak to wyglądało.
I częściowo się to daje zrobić, bo, bo sam kilka razy byłem bardzo pozytywnie zaskoczony na terapii, kiedy osoby bardzo dojrzałe, bardzo świadome, które były ze sobą przez ponad pięćdziesiąt lat i nic nie wskazywało na to, że cokolwiek się zmieni, doszło do tego, że jakby było taki przeskok był w tej relacji, że faktycznie obydwie strony zaczęły się o siebie starać. To było coś niesamowitego. To było coś przepięknego, co przeramowało mnie bardzo mocno w podejściu do relacji, chociaż ja nigdy jakby daleki, daleki jestem, nigdy nie robię historii pod tytułem dawać rady, nigdy nie nakierunkowuję kogoś, daję mu możliwość odczucia wolności wewnętrznej Poprzez uwalnianie od emocji i kilka innych zabiegów, które pozwolą człowiekowi podjąć najlepszą dla niego decyzję, ale nie opartą o jakąś moją radę. Nie daję rad. Terapeuta nie powinien dawać żadnych rad klientowi, człowiekowi. I są takie sytuacje, w których te relacje potrafią faktycznie wrócić do spójności i, i w piękny sposób dalej być ze sobą. No ale co się dzieje, kiedy próbujesz już wszystkiego? Co zrobić, kiedy próbujesz już wszystkiego, a nadal jest tak, że siedzisz przy stole, przy którym karmią cię głodem,
I to jest moment na etap trzeci, <laughs> czyli trzeba podjąć decyzję, co dalej z tym robię. Bo wyjść jest wiele. Natomiast trzeba być świadomym tego, że coś trzeba, na coś się trzeba zdecydować, żeby ta nasza decyzja była decyzją, za którą możemy wziąć odpowiedzialność. I tutaj oczywiście, jeżeli dochodzimy do porozumienia, to zastanawiamy się, jak możemy to naprawić, co możemy zrobić, żeby było dobrze, żeby było lepiej. Jeżeli stwierdzamy, że nie mamy po drugiej stronie, po drugiej stronie partnera do dyskusji, partnera do rozmowy, to być może to jest taki moment, kiedy trzeba
w którym trzeba się spakować, jebnąć wszystko i wyjechać w góry, żeby zawalczyć o siebie.
<laughs> na przykład. Tak.
Nie mówię, że zawsze jest to rozwiązaniem, ale y, bardzo często jakby doświadczam tego, że są na przykład jest różnica pomiędzy dwojgiem partnerów jest, bierze się z tego, że jedna osoba się rozwija, a druga się nie rozwija i ten dystans zaczyna być już tak duży, że ta jedna osoba, ta, która się rozwija, nie ma ochoty już tego uzupełniać.
Tak.
Poza tym uświadamia sobie, w jaki sposób mogłoby wyglądać życie, kiedy e, faktycznie po drugiej stronie byłby partner e, i dochodzi do takich decyzji. E, Na pewno trzeba mieć świadomość tego, że e, życie to jest konkurencja indywidualna, a nie drużynowa. Jesteśmy ze sobą po to, żeby dzielić czasami smutki, czasami radości. Lepiej jak tych drugich jest więcej. Chodzi o to, żeby móc na sobie polegać. Ale kiedy ta gra zaczyna być nierówna, to po prostu trzeba siebie ratować.
I to są trudne decyzje, ale warte. Dlaczego? Bo tak jak powiedziałeś, walczymy o siebie i o swoje życie.
Chodzi o to, jeżeli mamy, to jest moje powiedzenie takie, jeżeli mamy jakikolwiek, jeżeli człowiek ma jakikolwiek obowiązek w życiu, to być szczęśliwym. I teraz nie chodzi o e, głupkowatą wesołkowatość, tylko chodzi o szczęście, radość. Z tabeli z mapy poziomu świadomości pięćset czterdzieści jednostek logarytmicznych świadomości. To jest to, co powiedziałem, popiera, czy podstawą do tego może być ewolucja ludzkiej świadomości pokazana na mapie poziomu świadomości. Im bardziej jest ci dobrze ze sobą, im bardziej rozwijasz się, rozwijasz swoją świadomość, im bardziej wzrastasz w poziomach świadomości, tak technicznie to nazwijmy, tym większy procent szczęścia od, odczuwasz. To dlatego być szczęśliwym. Dlaczego?
Dlatego, że wtedy jesteśmy wspierający dla siebie, a kiedy jesteśmy wspierający dla siebie i jesteśmy bezpieczni i jest nam dobrze ze sobą, to w naturalny sposób, i to nie jest cecha indywidualnego, indywidualna jakiegoś człowieka, tylko normalnie mapa poziomu świadomości mówi o tym i dynamika poziomu świadomości mówi o tym, że w naturalny sposób stajemy się wspierający dla innych ludzi, ponieważ jest nam tak dobrze, że z wielką ochotą stajemy się podnoszącymi dla innych i to jest natura zdrowej, zdrowego życia, funkcjonowania codziennego. Dlatego, jeżeli masz jakikolwiek obowiązek w życiu, to być szczęśliwym człowiekiem. Jeżeli nie możesz swojego szczęścia, czy nie możecie swojego szczęścia dzielić we dwoje, bo ludzie, dlatego każdemu, każdy z nas powinien zadbać indywidualnie o swoje szczęście i jeżeli jest taka możliwość i otwiera się piękna perspektywa połączenia tego jeszcze z drugim człowiekiem, żeby odczuwać to szczęście jeszcze, bar- jeszcze w inny sposób, nie bardziej, ale w inny sposób, to świetnie. A jeżeli dochodzi tam do degradacji, to trzeba po prostu podjąć męską decyzję.
I kobiety też taką decyzję <laughs> mogą podejmować oczywiście.
Męską i kobiecą, tak, jak najbardziej.
<laughs> Moi drodzy, i um, tutaj potrzebna jest zmiana.
Tak, trzymamy te mikrofoniki, trzymamy te mikrofoniki, bo coś nam fonia ostatnio nie, ten, nie zagrywa w tych podcastach i tak próbujemy już różnych rozwiązań, wiecie, kochani.
Zmiana myślenia. Dajcie znać, czy tak jest lepiej.
Co śmiesznie wyglądamy z nimi.
<laughs> Natomiast potrzebna jest zmiana. My wiemy, że zmiana ma negatywną konotację, boimy się zmian. Natomiast tutaj, jak sobie uświadomimy to, co było na tym pierwszym etapie, czyli e, uświadomić sobie, dlaczego jest mi źle i z czym to jest związane, potem skonfrontować to, porozmawiać e, z tymi osobami, z którymi budujemy relacje te najbliższe i potem podjąć decyzję, co dalej mam z tym zrobić. I najczęściej dotyczy to właśnie, trzeba coś zmienić. A te zmiany nie są trudne. Natomiast myślę, że nie będziemy rozwijać tematu zmiany,
Czasami nie są, czasami są. Natomiast na, często oparte są o kryzys, a kryzys jest właśnie tym e, czymś, co powoduje, że nasze życie dopiero może się faktycznie zmienić i może się rozk- i może rozkwitać.
rozkwitać. Tak, bo kryzysy nas uczą. Moi drodzy, e, znajdziecie też u nas e, w kanale mm, podcasty dotyczące zmiany, podcasty dotyczące tego, co robić, żeby być jeszcze bardziej szczęśliwym i na co zwracać uwagę, więc do, zapraszamy Was do zasubskrybowania z jednej strony, a z drugiej strony do przejrzenia tych tematów, które będziecie uważali, że są interesujące, bo staramy się zawsze dać informacje z praktyki naszej terapeutycznej, no i oczywiście też tego, co sprawdza się w życiu u naszych klientów. No i oczywiście u nas, bo wszystko, o czym mówimy, mówimy z autopsji. Można byłoby też tak podsumować na koniec. I teraz część druga. Trochę w innym środowisku musimy się zbierać z naszej ławeczki, bo za chwilę będzie burza.
Zaraz nas zwieje stamtąd.
<laughs> Ale musimy podsumować i musimy dokończyć temat, bo relacje są, tak jak powiedzieliśmy, fundamentem naszego szczęścia i fundamentem poczucia spójności i sensu życia. No i właśnie. I, i co tutaj by jeszcze powiedzieć?
I powiedzieć to właśnie, powiedzieć to, że w momencie, w którym nas wystawieni jesteśmy na, na działanie yy, degradacyjnego bodźca każdego dnia, to nasze życie będzie wyglądało całkowicie inaczej niż będąc w środowisku, w którym jest ten bodziec wspierający. Nasze to środowisko jest wspierające i bardzo często ludzie na terapii mają wyrzuty sumienia, mówią, a gdybym wtedy zrobił to, a gdybym powiedziała tamto. Kiedy przyjrzymy się dynamice, a gdyby, a gdyby, a gdybym tylko, to jest dynamika smutku, żalu. Kiedy przyjrzymy się bliżej tej dynamice, to zrozumiemy, że nasze możliwości związane są, nasza skuteczność na zewnątrz działania, działania na zewnątrz związana jest z potencjałem, jaki mamy w środku, w sobie i środowiskiem zewnętrznym. I w jednym środowisku ten potencjał się rozwinie, a w drugim się nie rozwinie. I patrząc przez pryzmat przeszłości, wydawałoby się, że mogliśmy zrobić inaczej, ale jest to iluzją. Jest to tylko iluzją. Nie mogliśmy zrobić inaczej. Człowiek w każdym momencie swojego życia żyje i funkcjonuje na najwyższej możliwej skuteczności, jaka jest mu dostępna w danym momencie. Gdyby mógł coś zrobić lepiej, to by robił to lepiej. Dlatego to jest bardzo ważna informacja, że w jednym środowisku nasze możliwości się rozwiną, a w innym się nie rozwiną i pomimo upływu czasu i iluzji, że można było zrobić coś inaczej i lepiej, jest to tylko iluzją. Dlatego warto jest znać, rozumieć, studiować dynamikę poziomów świadomości, bo w sposób logiczny to zdejmuje oczywiście pewnego rodzaju odpowiedzialność, eliminuje poczucie winy, inaczej uświadamia, ale nie zdejmuje, ponieważ konotacja jest na poziomie emocjonalnym, połączenie jest na poziomie emocjonalnym. Natomiast podsumowując, nie, nie mogłeś, nie mogłaś zrobić lepiej, będąc w danym środowisku. Dlatego środowisko jest tak istotne, ponieważ od niego będzie zależało, czy nasze możliwości, nasz potencjał, który mamy wewnątrz, się rozwinie, czy zwinie.
I pamiętajmy, środowisko to relacje i wszystko to, co nas otacza dookoła. Miejsce, w którym pracujemy, miejsce, w którym mieszkamy, miejsce, w którym żyjemy i w miejsce, w którym odpoczywamy. I to by było na tyle.
Jedziemy teraz tam, zobaczcie.
Idziemy tworzyć dalej wspierające środowisko dla nas. Kochani, zasubskrybuj ten kanał. Będziesz dostawać więcej takich treści, różnych naszych terapeutycznych przemyśleń i wniosków na temat życia człowieka po to, żeby żyło nam się po prostu lepiej. Zostań, inspiruj się, wzrastaj.
Wzrastaj.